Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy, w tym jakże pięknym zimowym nastroju. Witam Was i zapraszam na odcinek z wyjątkowo utalentowaną gwiazdą. Nie tylko utalentowaną także umie, bo ma talent, ale również utalentowaną, czyli przystojną. Moim gościem będzie polskie ciacho, wspaniały aktor Mikołaj Roznerski.
Siema.
Jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy. Popsuł! Popsuł! Spotkaliśmy się, bo mm, y, mamy na koncie, a w zasadzie ty masz na koncie, ja też, bo widziałem film, czyli Jak poślubić milionera.
Tak jest.
I y, doczytałem wiele rzeczy w ogóle, bardzo dużo rzeczy w ogóle, y, a propos tego filmu, ale też starałem się znaleźć coś ciekawego o tobie i powiem ci, że no jakby...
Nic nie znalazłeś.
Mm, znalazłem, wiesz, jakby odciąć twoją cielesność, to nie znalazłem <laughs> wiele, ale bardzo mi się podoba to, że wystartowałeś w swoim życiu, albo w zasadzie twoja kariera zaczęła się od zespołu Chyże Jeże i to jest absolutny sztos. Uważam, że tam milion dolarów za nazwę dla kogoś, kto to wymyślił. Jesteś Chyżym Jeżem do dzisiaj?
Słuchaj, yy, no wspomnieniowo, tak, ale wiesz, że ta grupa cały czas istnieje.
A.
To jest naprawdę grupa, li grupa licealna, gdzie, gdzie dzieciaki robią teatr, uczą się po prostu.
Naprawdę? Serce moje bije, naprawdę. Kozak! Ja myślałem, że to wiesz, bo to, znaczy zdania są podzielone, bo niektórzy takie, wiesz, małe teatry te przy M D kach traktują tak trochę, wiesz.
No, to jest... No ja wiem, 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 wiem.
Ale z drugiej strony e, bardzo dużo aktorów, przy tym ty pierwszy jako Chyży Jeż, e, dostało sporą dawkę e, tego aktorstwa, które później można rozwijać, nie?
No słuchaj, no znaczy to był mój pierwszy kontakt jakby z, ze sztuką i z teatrem wtedy, nie?
No.
Ja tam miałem szesnaście lat, też, też wyszedłem, no to dokładnie, wiesz, no.
Zajaweczka, cierp- cierpiałeś jak Werter trochę, coś teges w liceum.
<laughs> Wyszedłem jakby też z innego trochę środowiska, gdzie myśmy tam z chłopakami jeździli na desce i rozrabiali na mieście we Wrocławiu, a tutaj nagle zacząłem się uczyć wierszy Słowackiego, nie? I, i, i Mickiewicza.
No i koledzy ci już ręki nie podawali. Wiadomo, tak to się kończy. E, mówił o tym kiedyś chyba Maserak właśnie, że oni na osiedlu mówili do niego, e, baletnica! To podejrzewam, że z aktorstwem też jak ktoś zaczyna recytować wiersze albo kochać poezję, to kiedyś to jeszcze było takie, wiesz, uznawane za trochę lamusiarstwo. Dzisiaj to jest, wiesz, wrażliwy człowiek, dusza, homo sum et nil humanum alienum esse putto, jak mają znawcy.
No tak, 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 tak.
Chciałbym przejść do e, sławetnego Poślubienia milionera. Film opowiada o tym, że są sposoby standardowe na to, że po prostu da się stworzyć schemat, taki Hitch w remake'u z pięćdziesiątego trzeciego roku, tylko w dwa tysiące dziewiętnastym, że są standardowe formuły podrywania.
No.
I akurat jeśli chodzi o formuły podrywania, to ja mam tu zdecydowanie gościa i tak sobie wyobrażam, że wiesz, jak wszyscy piszą, że ciacho i przystojny, to tam ewidentnie chodziło o ciebie, tylko ktoś się pomylił w scenariuszu, daj ci nie tę rolę, człowieku. Wiesz o tym.
Słuchaj, nie, ja też celowo przyjąłem jakby tę rolę, tak.
A czy mówisz, tylko nie milioner, tylko nie milion.
Znaczy jakby takie postaci, która już tam Michał Malinowski gra bodajże główną postać.
Tak, tak.
I takich postaci ja już trochę grałem, więc pomyślałem sobie, że wiesz, no ja aktorstwo traktuję jako trochę rozwój e, i, i jednak staram się dobierać różne inne postaci. Postać tego showmana, czyli takiego gościa, który jest takim właśnie showmanem, trochę bardziej, e, znaczy, nie, żebyś nie zrozumiał mnie źle teraz, dobra?
Co, czyli zjeżdżamy i wysiadasz.
<laughs> Okay, nie.
<laughs> Rozumiem.
Nie, nie, jest taki bardziej, no o, o tak, można by tak powiedzieć, no.
Jesteś Willem, Willem Smithem po prostu. Że jednak przystoi, ale śmieszny.
No tak, tak, dokładnie, a tylko, że wiesz, jak są gaszone kamery, no to bardzo skryty, nieśmiały człowiek, który, który jest w zasadzie gdzieś zakomplesiony w sobie, <laughs> no wiesz.
Tak, laski na to lecą, znam motyw, znam motyw. To ciekawe, że ty mówisz, że się rozwijasz, bo ja doczytałem, że najczęściej grasz, oczywiście jest to komentarz z internetu, więc dzielimy go przez tryliard, najczęściej grasz narcystycznych lovelasów i to mi się bardzo podoba, słuchaj. Ja nigdy nie byłem narcystycznym, a tym bardziej lovelasem. To musi być ciekawe połączenie, ale
To i tak delikatnie chyba przeczytałeś w tym internecie, bo tam...
ja takie grzeczną stronę czytałem, wiesz, ja domyślam się, że widziałeś lepsze określenie, ale to nie mierzmy się na nie.
A, rozumiem, okej, dobra. No.
Co jak co, Mikołaj, ale nie można ukrywać, że ciebie na pewno kobiety podrywają. Zajęty, nie zajęty, wiesz, rodzina, nie rodzina, wiadomo, że to trzeba walczyć do końca, bo podobno tego wagonika i tak dalej. W jakim najdziwniejszym miejscu cię podrywała kobieta? Nie mówię o jakiejś intymnej super sprawie, tylko taką, wiesz, typu na przykład udawała, że rozlał jej się rosół, mówię, o, szmatką przetrę.
No, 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 rozumiem. Nie, to chyba w pociągu, wiesz? Chyba w pociągu na książkę.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Jak kury.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
Co pan czyta?
Tak, na książkę, tak, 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 tak.
Uwielbiam ją, ale to jest mój ulubiony pisarz.
O tak, właśnie, tak, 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 tak.
Sofronow, uwielbiam, czytałam go, to ta liga.
A jak zacząłem wymieniać, jak zacząłem wymieniać inne tytuły, to, to się rozeszło, czytałeś to, a czekaj, albo jest taki ten, aha, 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 i już była czerwona.
To się rozeszło.
Ja już wiedziałem, że to nie odchodzi o książkę.
Powiedz mi, Mikołaju, czy to jest tak, że na, w trakcie nagrywania filmów, które mają taką nutkę śmieszności, gdzieś jest ten, wiesz, taki półżarcik, inaczej się gra niż w poważnych rzeczach. Nie mówię o teatralnych rolach, tylko jak idziesz na poważny film, gdzie tam, wiesz, targają tobą rozterki młodego tam narcystycznego lovelasa i nie możesz się z nimi pogodzić, a jednak kiedy jest to romantyczna, ale komedia, jest inny klimat na planie?
Dobrą komedię musisz zagrać na poważnie, tak naprawdę. To wtedy ona jest śmieszna, tak, bo nie, wiesz, wygłupianie i kopanie się w tyłek, to to każdy potrafi.
O Jezu, no, tak.
Jest takie powiedzenie, że jak jest śmieszno na, na planie, to jest strasznie na ekranie, rozumiesz? Więc
Znaczy podobno najgorzej, jak się aktorzy bawią na planie, wtedy nikt się nie bawi. To jest, jest takie powiedzenie.
no, dokładnie. Więc wiesz, każdy przy, przychodzi do roboty i robi swoją pracę jak najlepiej, ale oczywiście, wiesz, no, musi być przyjemnie.
Mhm.
No, przyjemnie na planie o tyle, że, że ludzie są dla siebie mili, nie ma jakiejś nerwowości, no bo to później, wiesz, jak są negatywne emocje, to też wpływa na taki gatunek jak komedia romantyczna już na ekranie.
Najważniejsze pytanie, czy istnieje coś takiego jak standardowy kanon podrywania? No to akurat mężczyzn, bo mowa jest o tytułowym milionerze. Ty powinieneś to wiedzieć, bo mnie nikt nie podrywa. Stary, jestem rudy, byłem jeszcze gruby i miałem włosy lokowane całe życie. Wiesz, ja byłem ten, co nikt go nie chciał do drużyny.
A ja nie jestem milionerem, ja jestem tylko aktorem. Aktorzy w Polsce nie są milionerami, błagam.
Ale jesteś Roznerski, wiesz o co chodzi?
<laughs>
To jest tak, że jak ja wrócę do domu i powiem mojej narzeczonej, to ja z Roznerskim jechałem samochodem, to ja ci powiem, że mój wieczór w końcu się uda po roku. No to jest to po prostu, wiesz, to opalanie się yy, twoim fejmem.
Jeżeli chodzi o ten film, to tam oczywiście nie chodzi o to, żeby pokazać receptę na to. Każdy podrywa jak umie, każdy ma swoje jakieś marzenia i swoje wyobrażenia na temat y, swojej drugiej połówki.
No ja mam głównie wyobrażenie.
<laughs> Swojej drugiej połówki. I mi się wydaje, że ten film jest głównie o tym, że to są po prostu, że, że, że dążymy do czegoś, y, co może się nam spełnić, że warto jest marzyć. No i jak marzysz o bogatym facecie, to po prostu dążysz do tego.
Mhm.
Jak? To już w zależności, tam, tam w tym filmie nie ma recepty. To chodzi o to, żeby pokazać pewną impresję na temat. A ty jako po prostu człowiek już masz swoje metody. No.
A czy można to określić?
Ty podrywasz na rudego, a już nie podrywasz.
Ja nie podrywam, stary, ja wiem, gdzie stoję, spokojnie, nie?
Okej, <laughs> okej, dobra.
Ja grzecznie stoję w kącie tam, gdzie ludzie idą na imprezę. Pytanie jest takie, czy na święta ty jako Mikołaj, bo ja wiem, że ty masz dużo prywatnych świąt w trakcie grudnia, <laughs> te emocje świąteczne zmieniają nas w lepszych ludzi, bo to jest czas, w którym patrzymy na emocje inaczej, patrzymy na drugiego człowieka, bo to jest czas, w którym trochę bardziej chce nam się pomagać, potrafimy zrobić paczki z dużo akcji, w których mówimy. Czy to jest czas, w którym wy z tym filmem skaczecie po prostu po emocje, żeby nam było zwyczajnie bardziej świątecznie, bo takie filmy jak ten, mimo że on nie ma nastroju świątecznego, od razu jakbyś, jak widzisz trailer, mówisz święta. No nie mów, że nie.
No tak, tak, jest w takiej stylistyce robiony. Też film był robiony latem, że jak sobie żyjemy tutaj, widzisz, jest dwa stopnie, tak, dwa stopnie, to jak pójdziesz do kina, <laughs> świeże rano.
Jezu, spojrzał, spoj, spo, spojrzał na niewidzialny termometr, jak on to zrobił! Wyczytał mi dwa stopnie z tego archaicznego licznika prędkości.
A wiesz, rozumiesz, bo my roznerscy tak mamy, rozumiesz?
Niesamowite, no, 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 dwa stopnie. Niesamowite, ale że z baku to wziąłeś. A co do twojego prywatnego poglądu, a propos chciałem zapytać cię a propos ciacha i a propos tego, że połowa Polski chce cię poślubić.
No.
Ale z drugiej strony, stary, ja doczytałem, że ty sobie robisz odrestaurować mebelki i jeszcze zrobiłeś papier na obróbkę stali?
Robię.
Czy, czy obróbkę czego, przepraszam?
Tak. A spawacza.
Ja pierdzielę.
Spawaczem jestem.
I jest takie powiedzenie, słuchaj, ja mi to wszystko najpierw przeczytałem i te komentarze, i to, że sobie obróbkę zrobiłeś, nie?
Na stali nierdzewnej. No. No.
I tak dalej, i tak dalej. Podobno jesteś tym, co twoje zdjęcie na Insta. A tam stary mechanik ubrudzony w podkoszulku, rozumiesz?
Zdjęcie dam.
Widzę, jak te mebelki struga.
Słuchaj, muszę to dzisiaj zrobić, to mi poprawi humor, wiesz?
Zrób wpierw, ja, ja próbowałem, stary, to jest tak zabawne, wiesz, no gorzej, że wiesz, ja, moja historia w ogóle przeglądarki jest straszna, bo ja Roznerskiego ładowałem od kilku dni, rozumiesz?
Piszę, piszę.
I trochę się obawiam, że jak...
To co twoja dziewczyna pomyśli, no.
Nie, nie, jakbym umarł i to sprawdzili, to wiesz, co by było, od razu szufladka i w tęczet, ale to jakby, to pogodziłbym się, bo faktycznie wybór podobno niezły, patrząc na komentarze, wszyscy polecają. Ale faktycznie jest trochę fotomodelingu też w tobie, to jesteś taki pan, pan generalnie obrotny chłopaczyna, no.
Nie no, słuchaj, no jakby wiesz, no jest wywiad, promuje film, to akurat był wywiad do, do promocji filmu Jak poślubić milionera, więc po prostu fajna fotografka zrobiła zdjęcia i już, no zobacz, jak ja w rzeczywistości.
Naprawdę to mówię do tego... Chyba mówimy o innym zdjęciu, wiesz? Bo na tym to powiem ci było jak poślubić mechanika i to trochę powiem nawet w filmie takim, że dialogów niewiele, nie? Bo tam, no mi, miłość jest w każdym z filmów.
Ale też na M. <laughs>
No dobrze, panie Mikołaju, skoro ja już dojeżdżam, to ci tu wysadzał, słuchaj, mam taki plan, uważaj.
O.
Chciałbym, znaczy w zasadzie miałem do ciebie ogromną prośbę, nie?
No.
Bo ty jesteś taki pozytywny, wierzący w świat, że marzenia się spełniają, nie? Skoro już tu jesteś, to chciałbym, żebyś takim osobom jak ja, wszystkim, e, o was nie mówię tak bardzo źle, o sobie bardziej, takim mało przystojnym, chciałem, żebyś to powiedział, teraz podkreślił, że każdy ma szansę, nie? Bo z twoich ust to brzmi bardziej wiarygodnie, bo ja też wierzę, że wiesz, śniła mi się Ewa Mendes latami, nic z tego nie wyszło, rozumiesz, nic z tego nie wyszło, ale skoro ty twierdzisz, że można, skoro da się poderwać, każdy podrywa jak może, ciebie nawet próbowano wielokrotnie, proszę powiedz państwu, tak dla mnie i dla wszystkich, że nawet Roznerskiego dałoby radę, tak wiesz, możesz nakłamać, ja wiem, że wiesz, tylko powiedz, że żeby te dziewczyny i ci faceci wierzyli w siebie trochę w tych randkach.
O Jezu, ona mi się śni do tej pory. Dobra, słuchajcie, słuchajcie kochani, słuchaj Rudy.
Słucham.
E, warto być po prostu sobą, myśleć o tym, marzyć, bo marzeń nikt nam nie odbierze. I wiecie co? Każdy z nas znajdzie swojego Rudego, swoją Ewę Mednes, czy swojego... Jak się nazywa ten, kto dzisiaj z nami jedzie?
Tamten się nazywa Roznerski.
Jak? <laughs> No właśnie. Zapraszam was na film Jak poślubić milionera. Nie płaczesz, ja bym cię przytulił, ale co powie dziewczyna?
Nie, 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 już nie tak daleko, nie tak daleko.
Nie? <laughs> Takie... Dobra.